Cześć! Dziś Innowacyjny Farmer zawitał do województwa opolskiego, w granice miasta Kędzierzyn-Koźle. Tutaj państwo Schmidtko hodują bydło. Ważne dla nich są innowacyjne technologie, ekologia i oszczędność czasu. Zobaczymy, co mają na gospodarstwie.
Grażyna Schmidtko.
I Daniel Schmidtko.
Mieszkamy w Kędzierzynie Koźlu i prowadzimy wspólnie gospodarstwo wraz z córką i zięciem. Gospodarstwo nasze obszaru 120 hektarów i produkcji mleka 150 krówek.
Mamy nowy beczkowóz i pekotorem na gnojowicę bezpośrednio do ziemi i nowy rozrzutnik, który też bardzo dobrze nam służy, ponieważ mamy dosyć daleko pola i duża ilość obornika, którą rozwozimy, pomaga nam w tym, żeby to daleko rozwieźć, a zarazem ten rozrzutnik nie gubi jak inne sprzęty i jesteśmy w mieście i mamy po prostu problemy. Później jak ktoś coś zgubi, nie zgubi, no i jest problem z tym.
W oborze zastosowaliśmy wentylatory, wybudowaliśmy porodówkę, na której dobrostan jest utrzymany. Doimy krowy na rybie ości 2 razy 12. Cielęta są utrzymywane w kojcach indywidualnych.
Mamy nowy ciągnik w tym roku, który wszystkie dane pól sprowadza do różnych map. W ten sposób możemy lepiej opracowywać ilości nawozów w polach, ilości gnojowicy rozwożonej na polu.
Na budynku, gdzie znajdują się zwierzęta, jest zamontowana fotowoltaika 49,5 kW, która do tamtego roku jeszcze nam wystarczała, no już minimalnie nam brakuje, żeby zasilić całe gospodarstwo. W wszystkich budynkach mamy zainstalowane wiatraki, żeby wentylacja była odpowiednia, wtedy dobrostan i mleczność się podnosi oczywiście krów. Cielęta są odpajane taksi mleczne. Jest to precyzyjne i cały czas ciepło w jednej temperaturze, co zapobiega biegunkom cieląt.
Niedawno żeśmy kupili miesiąc temu nowego wycinaka do kiszonki, ponieważ wtedy się kiszonka mniej grzeje, mniej jest strat i ekologicznie przecież przez to wykorzystujemy lepszą naszą paszę. Nie jest potrzebna taka ilość paszy, która jest później zniszczona lub się grzeje.
W zeszłym roku rolnicy z Kędzierzyna Koźla startowali w kategorii produkcja zwierzęca. W tym roku gospodarstwo rodzinne państwa Schmidtko zgłosiło się w technice rolniczej. Gospodarstwo jest bardzo ciekawie położone, gdyż administracyjnie należy do granic powiatowego miasta Kędzierzyn-Koźle w województwie opolskim. Zabudowania znajdują się w pradolinie Odry, co z jednej strony pomaga w przypadku suszy, gdy wilgoć i podsiąkanie jest na bardzo dobrym poziomie. Niestety ma to też złe strony. W 1997 roku bliskość rzeki i powódź sprawiła ogromne zniszczenia.
Gospodarstwo trzeba było odbudowywać od podstaw, a zagrożenie powodzią wciąż jest bardzo wysokie. W tej chwili państwo Schmidtko gospodarują na obszarze 120 hektarów, a główną działalnością jest produkcja mleka. Wszelka produkcja roślinna jest prowadzona z myślą o hodowli bydła. W Kędzierzynie Koźlu hoduje się krowy rasy simentalskiej, co nie jest zbyt popularne w naszym kraju. W gospodarstwie przebywa około 150 krów. Z miłości do zwierząt gospodarze starają się inwestować w nowe technologie oraz ekologiczne sposoby uprawy. W ostatnich sezonach zainwestowano w nowy wóz asenizacyjny marki Fliegl z aplikatorem doglebowym. Dzięki temu straty nawozu są mniejsze, a sąsiedzi nie czują niemiłych zapachów. Oprócz tego zakupiono nowy rozrzutnik i przyczepę do przewozu bydła, również renomowanej marki Fliegl. Świeżym zakupem jest także ciągnik Case IH Optum 270 w oryginalnym czarnym kolorze. Maszyna posiada wszelkie udogodnienia rolnictwa precyzyjnego z nawigacją i zbieraniem danych na czele. Starsze ciągniki Case IH otrzymały niedawno nawigację. Gospodarze nie oszczędzają na maszynach, pozostałe sprzęty pochodzą również od renomowanych firm, takich jak nowy siewnik Kverneland czy maszyny uprawowe i zielonkowe marki Kuhn. Aby zmniejszyć straty kiszonki, zakupiono także wycinek do kiszonki holenderskiej marki Flinkt. Narzędzie jest obsługiwane przez ładowarkę teleskopową Case IH. W gospodarstwie działają także usprawnienia typowe dla działalności hodowlanej. Niedawno postawiono nową porodówkę, odbiór mleka jest w pełni automatyczny, w gospodarstwie jeździ także taksówka mleczna. Fotowoltaika zamontowana na oborach posiada moc 50 kW, a jej możliwości w całości są wykorzystywane w gospodarstwie. Państwo Schmidtko działają także społecznie. W gospodarstwie pojawiają się praktykanci z różnych placówek szkolnych, także ze szkół wyższych. Rolnicy jeżdżą na branżowe targi, takie jak Agritechnika, wystawiają się ze swoimi zwierzętami na wystawach, m.in. na lokalnej Opol Agrze. Zaś córka państwa Schmidtko prowadzi vlog na platformie YouTube.
To tyle z gospodarstwa państwa Schmidtko, z miejsca, gdzie kocha się zwierzęta i dba się o ekologię i o dobrostan zwierząt. Zwycięzców konkursu Innowacyjny Farmer poznamy w połowie listopada na naszej gali. To tyle z Kędzierzyna Koźla. Dzięki, cześć.